Siatkarze Cerrad Czarnych Radom mają za sobą kolejny sparing przed ligą. Tym razem podopieczni Roberta Prygla i Wojciecha Stępnia zagrali w radomskiej hali Mosiru z inną drużyną z Plus Ligi, AZS Politechniką Warszawską. W drużynie ze stolicy Polski bardzo licznie zgromadzeni kibice w hali Mosiru mogli zobaczyć m.in. Pawła Zagumnego, Andrzeja Wronę czy wychowanków Radomskiego Centrum Siatkarskiego w Radomiu, Janka Firleja i Łukasza Łapszyńskiego. Spotkanie rozegrane zostało w pięciosetowym wymiarze. Lepiej środowy mecz rozpoczęli gospodarze, którzy triumfowali w premierowej odsłonie 25-17. W drugim secie przewaga czarnych nie była już tak widoczna, a gra wyraźnie się wyrównała. Co więcej, goście z Warszawy wygrali dwie kolejne partie i objęli prowadzenie w setach 2-1. W czwartej odsłonie wojskowi triumfowali 25-23, a w decydującym piątym secie zwyciężyli 25-20, czym przypieczętowali ostateczną wygraną w setach 3-2. Warto wspomnieć, że w tym spotkaniu sztab trenerski Cerrad Czarnych Radom nie rotował tak mocno składem. W dłuższym wymiarze czasowym kibice mogli zobaczyć na boisku m.in. Michała Kędzierskiego, Łukasza Widzę, Wojciecha Żalińskiego, Michała Ostrowskiego, Dawida Fila, Bartłomieja Bołądzia i libero Dustina Wotena. Teraz przed drużyną WKS-u wyjazd na Ukrainę. Już w najbliższy weekend siatkarzy z Radomia czeka turniej w Lwowie, gdzie zmierzą się m.in. z Asseco Resovią Rzeszów, Ślepskiem Suwałki i drużyną gospodarzy. Do Lwowa z kolei nie pojedzie Dawid Fiel, który nie otrzymał wizy międzynarodowej.